Czwarte biologiczne prawo natury. Rola mikrobów w naszym życiu. Istnieje biologiczny system mikroorganizmów, czyli każdy tak zwany mikroorganizm bierze udział w naturalnych zmianach, tak zwanych chorobach, zgodnie z ontogenetycznym systemem listków zarodkowych. Gdy przyjrzymy się uważnie prawu natury dotyczącemu dwufazowości, czyli drugiemu prawu natury, możemy bez wątpienia zauważyć, że wszystkie bez wyjątku mikroorganizmy, grzyby, bakterie, wirusy są częścią systemu, a także rozmnażają się i pracują ściśle według systemu. Są sterowane przez nasz mózg i są aktywne wyłącznie w fazie końcowej konfliktu, czyli fazie naprawczej. Niektóre mikroby zaczynają rozwijać się jeszcze w aktywnej fazie konfliktu, jednak uaktywniają się dopiero po rozwiązaniu konfliktu, w fazie końcowej. Pracują tylko na rozkaz mózgu i w konkretnym miejscu, tylko przez wskazany czas, tak długo jak to jest konieczne w ramach sensownego biologicznego programu specjalnego, czyli tak zwanej choroby. Zadaniem grzybów jest rozkład guzów, natomiast bakterie odbudowują miejsca, w których nastąpił zanik tkanki. Gdybyśmy pominęli dwa pierwsze prawa natury, czyli powstawanie konfliktu biologicznego i dwufazowość choroby, to wtedy wyciągnęlibyśmy błędne wnioski, że mikroorganizmy nagle się pojawiły i spowodowały zapalenia. To byłoby jednak niezgodne z prawdą, byłaby to tylko nasza błędna interpretacja. Udowodniono, że mikroorganizmy działają z nami w symbiozie, czyli współistnieją z nami, to jest obustronna współpraca. Mikroorganizmy nie są chorobotwórczymi zarazkami, tylko prawdziwymi sprzymierzeńcami, wiernymi i odpornymi pracownikami sezonowymi w ludzkim, a także w zwierzęcym organizmie. Są niezbędne do szybkiego i następującego w naturalny sposób przeobrażania tkanki. Nie mogą mieć destruktywnych zamiarów. Udowodniono, że pomagają nam w procesach fizjologicznych. Mają jeden cel, jedno zadanie, przeznaczenie i biologiczną funkcję, tylko utrzymanie nas przy życiu.
Wszystkie procesy oraz mikroorganizmy biorące udział w zmianach zależne są od tego, do jakiego listka zarodkowego przynależą. W biologii nie ma przypadków. Każda zmiana, czyli dawna nazwa choroby, ma swój sensowny, biologiczny, ewolucyjnie uwarunkowany cel i przeznaczenie. Adaptację do zaistniałych warunków, przetrwanie jednostki gatunku, podtrzymanie procesów życiowych. Endoderma. Konflikty biologiczne to konflikty kęsa. W fazie aktywnej konfliktu mięśnie gładkie, przekaźnik sterujący zmianami znajduje się w śródmózgowiu, nie potrzebują mikrobów. I w fazie końcowej konfliktu, czyli fazie naprawczej, nie pracują żadne mikroby. W przypadku tkanki gruczołowej, na przykład miąższ wątroby, trzustki, tkanka gruczołowa ślinianek, tarczycy, kanaliki zbiorcze nerek czy płuca, przekaźniki umiejscowione w pniu mózgu moście, powstają guzy i wówczas najstarsze mikroorganizmy, takie jak prątki czy grzyby, zaczynają się rozmnażać i przygotowywać do funkcji rozkładu już w trakcie fazy aktywnej konfliktu. W fazie końcowej konfliktu grzyby i mykobakterie, takie jak prątki gruźlicy, rozpoczynają swoją pracę i powoli rozkładają guzy. Ten proces ma swoją medyczną nazwę. Jest to martwica serowaciejąca. Mezoderma. Konflikt biologiczny starej mezodermy, ośrodki sterujące w móżdżku, to zranienie, uraza, ochrona. Dotyczy to takich narządów dla przypomnienia jak osierdzie, opłucna, otrzewna, skóra właściwa czy gruczoły sutkowe. W fazie aktywnej konfliktu przypisane są tutaj prątki i w tej fazie zaczynają się one rozmnażać i grupować i przygotowują się do późniejszego rozkładu zgrubień. W fazie natomiast końcowej konfliktu, po rozwiązaniu konfliktu biologicznego, zaczynają swoją pracę w obszarze zapalenia. Ich zadaniem jest rozkład dość odpornych zgrubień warstw ochronnych. Nowa mezoderma. Przekaźniki sterujące znajdują się w istocie białej mózgu, a podstawowy konflikt biologiczny, na który te tkanki odpowiadają, to konflikt obniżenia własnej wartości, utrata własnej wartości lub utrata umiejętności. Dla przypomnienia, są to takie narządy jak kości, węzły chłonne, śledziona, jajniki, nerki, mięśnie poprzecznie prążkowane. W fazie aktywnej konfliktu przynależą do tych tkanek bakterie, które w tej fazie nie potrzebują żadnych przygotowań. Natomiast w fazie końcowej konfliktu, po rozwiązaniu konfliktu biologicznego, natychmiast zaczynają się rozmnażać i pracować w obszarze torbieli lub zapalenia. Ich zadaniem jest odbudowa i przywrócenie funkcji tkanki.
Ektoderma. Przekaźniki sterujące znajdują się w korze mózgowej, a konflikt biologiczny główny tego listka to konflikty rozstania, oddalenia, oddzielenia, separacji. Narządy pochodzenia ektodermalnego to między innymi naskórek, nabłonek jamy ustnej, jamy nosowej, przełyku, żołądka, wątroby, dróg żółciowych, miedniczki nerkowe. Do tego listka przynależą wirusy i w fazie aktywnej konfliktu nie potrzebują przygotowania. Nazwa ich pochodzi od słowa wirulencja, co oznacza umiejętność bardzo efektywnego rozmnażania i działania. W fazie końcowej konfliktu obserwujemy mnożenie się oraz aktywność wirusów.